Gdzie ty jesteś?
Lol, gdzie ty na dół schodzisz? Dobra, byliśmy.
Myślę, że tam.
To schodzę na dół.
Kutas pierdolony. Chuj ci w dupę.
To nadal nie wszyscy.
Copy. Stay sharp.
Patrz, i to stąd, skąd my, którędy my szliśmy.
Tam chyba jest. Nie, to betoniarka się obraca.
Kto?
Hands up, on your knees.
Gdzie on się tu w ogóle uchował?
Nie wiem.
Przecież my tędy szliśmy. O, drzwi zostawione otwarte. I tu drzwi otwarte do pokoju hotelowego. Idź pierwszy, ty nie jesteś ranny.
Uważaj, uważaj. No, czysto, nie? Czekaj, czekaj.
No.
Czysto.
To nie jest inny korytarz hotelowy? Nie.
Też mi się tak wydaje.
Nie, to jest ta winda, zobacz. Z której przychodziliśmy.
To, a tu sprawdzaliśmy?
No właśnie chyba, nie wiem. <laughs> Tak! Tu są nasze drzwi wyważone do łazienki.
Aha. To chodź tam.
Teraz ty patrz. Nie no, mi się wydaje, że to braliśmy... Sprawdzaliśmy te pokoje.
Nie, o ten chyba sprawdzaliśmy. No bo tu jest chyba ten gościu taki. Albo nie.
Wydaje mi się, że sprawdzaliśmy z tamtego pokoju, przechodziliśmy do tego pokoju tymi drzwiami.
A.
Co?
Raczej nie.
Łazienka.
I ona była otwarta chyba wtedy.
Czysto.
Ona była otwarta tutaj. Co mówiliśmy, że taki tutaj bałagan. A to są... To są te drzwi do tego pokoju.
To chyba to nie wiem. Może mi się wydaje, że my coś przeoczyliśmy.
No, nie tutaj chyba. Jednak.
A no tak, bo to jest...
No. I drzwi wyważone.
Aha.
Dobra.
To dalej. Tam sprawdzaliśmy.
Mhm. Tu też.
Też?
Hands in the air now!
Tak.
No. Dobra, znowu wchodzimy w niefajny teren.
A tu?
No, tu są schody.
To czekaj, to jak to się zrobi?
A tu jest znowu kółko, korytarz. Nasz. Drzwi powinniśmy zamykać.
Jest.
No, no to jest ten.
Aha, lol.
No, no.
No słabo.
Idziemy na górę. Znowu.
Czysto.
Wchodzisz, wchodzisz.
Otwarte drzwi. Zamykały się tutaj.
A no właśnie. Oho, i muzyka niefajna. Oj, bardzo niefajna muzyka. Ja tego nie lubię. Idziemy chyba.
Czekaj.
Co to za dźwięk? Twój?
Nie wiem, ktoś jakby chodził.
No. Nie, to jest muzyka, bo to jest ten. To takie rodzaj bębenków.
Aha.
A tu?
Nie wiem, zobacz.
Weźmy w sumie.
Ja w sumie powinienem patrzeć tymi optiwandami, bo jestem ranny i ten. Ja jako...
No tu chyba byliśmy.
Bez...
No. Tu byliśmy.
Może w Toitoju?
Tu. Tu jest chyba na zewnątrz. O, nie wiem. Nie, tu jest jakieś pomieszczenie, w którym wydaje mi się, że byliśmy, aczkolwiek może nie byliśmy. Czekaj.
Get down or I'll put you down.
Tu nie jest ten skuty po prawej?
Tak, tu jest ten skup.
A my tam dalej byliśmy, jak go skuliśmy? Tak, tu leży.
Co tu jest? Report status.
A, ta muzyka.
O, tu są jakieś otwarte drzwi.
Czekaj, ja zamknę w ogóle te drzwi. Tu wszystkie drzwi musimy zamykać, żeby... Tu bomba ale... Gościu może się kręcić. W sumie.
Nie wiem, tu. Kutas.
Szliśmy w ogóle tym korytarzem? Szliśmy.
A tu? Co tu jest? Nie wiem, co tu jest. O, tu nie byliśmy.
O.
Tu nie byliśmy.
Dobra. O kurde.
Co?
Nie. Tu będzie chyba to biur...
Over here.
Dobra.
TOC, this is entry team. Suspect neutralized.
Nadal nie wszyscy.
Continue mission.
Tutaj będzie chyba biurko będzie zasłaniało. Pamiętam, że... Zginął?
Tak.
Ty, to nadal nie wszyscy.
TOC to entry team.
Okej.
Mission objectives accomplished.
Wszyscy.
Time to head back in. On the floor.
TOC, this is entry team.
Dobrze!
Suspect neutralized.
Get down and...
Entry team to TOC.
A, właśnie,
Copy.
Suspect down.
czekaj.
Continue mission.
Police, hands up now!
Czekaj, jeszcze tego.
Police! Hands in the air!
No właśnie, tak, bo to trzeba zgłosić jednak.
Put your hands in the air! Do it now!
Dokładnie.
Get down or I'll put you down.
Dokładnie. Kutas jebany, głupokowany.
Police, get down now!
Właśnie.
No.
Dziw. Wziąłeś wszystkie bronie.
Nie mamy jednego raportu i jednej broni.
Hands in the air now! On the floor!
Ładnie w łeb dostał ode mnie z pistoletu.
Hands in the air now!
Prosto w gały. Jak w Bad Boysach.
Police!
<laughs>
Hands in the air! Police! Get down now!
Hands in the air, bitch.
A tutaj. Tu chyba nie ma za bardzo. Co? Na dole.
Właśnie też.
Ja szybko ten dół przeskoczę.
No dobra.
Nie ma tej muzyki psychicznej. Znaczy, jest, ale nie aż taka.
O. A może ta broń gdzieś leży na jakimś biurku czy coś? A wiedziałem, że są takie dwa miejsca, gdzie jest z zewnątrz. Ja wiedziałem. Ja wiedziałem, że tam będzie.
A ja widziałem.
Jeszcze tam dwóch załatwiliśmy, nie? Czy trzech? Trzech.
No, no.
A jak strzelę bombę, to ona wybuchnie?
Chyba tak.
No.
Nie patrzyłem dół.
No to idź na górę, ja jeszcze dół zobaczę.
No. W sumie jednego pokoju nie patrzyłem tak jakoś. Tego bezpośrednio jak w lewą stronę byś szedł.
Patrzyłeś ten pokój naprzeciwko? Tak. No, to resztę przejrzałem.
Hotel.
To oprócz misji w szpitalu nie było żadnych faili.
Chyba nie.
Jej.
No ty. Czy.
Broń znaleziona. Jeszcze tylko raport. O, ho, ho! A się przewrócił. A tu coś porozsypywane było. I tu jeszcze ten, wałek do malowania. Nieładnie, nieładnie.
Entry team to TOC. Injured suspect secure and ready for transport.
Copy. Medical teams notified.
No, niewiele nam brakowało do punktów.
Patrz, wszystko zrobione, wszyscy żyją. Ci, co mieli żyć. Ci, co nie mieli żyć, nie żyją.
No. Ci, co nie musieli żyć.
Tak.
No.